Tofi chce nam opowiedzieć o projekcie, który mnie go tutaj streścił teraz przed chwilą w krótkich słowach i mnie się wydaje ten projekt absolutnie niesamowity. Będzie się to nazywać Tattoo Championship. Już sama nazwa jakby wskazuje na to, co to będzie i troszeczkę nam podpowiada jakby całą konwencję. Ale Tomku, opowiedz o Tattoo Championship.
No, witam ponownie i też pewnie osobom znajdującym się na konwencji obiło się o uszy, że od dłuższego czasu już promujemy pewien twór. Z racji tego, że marketing mamy taki, jaki mamy i robimy to powolutku, odkrywając karty. Tak, pozwoliliśmy sobie, żeby Tattoo Fest był pierwszą imprezą, na której głośno zaczniemy o tym mówić i opowiemy, czym cały twór jest. Pomysłodawcą jest Szymon Szumala, którego niestety dzisiaj nie ma z nami ze względów zdrowotnych. No i chcielibyśmy opowiedzieć pokrótce, na czym Tattoo Championship Poland będzie polegało.
Opowiadaj.
No ogólnie jest to twór skierowany dla młodych artystów, dla tatuatorów młodych stażem, że tak powiem, bo wiek nie gra roli tutaj. Ważne jest to, żeby to były takie osoby, które mają chęć powiedzenia czegoś fajnego w tatuażu, zaznaczenia swojej osobowości na samym początku swojej drogi.
A co to dokładnie znaczy młody stażem? Ile lat?
Nie ma...
Bo jak ktoś na przykład tatuuje od 20 lat, ale ciągle się nie wybił, to może się już nie wybije.
Tak. Tak, dlatego, że my wiemy, dlaczego prawdopodobnie to się nie wydarzyło po drodze.
Aha.
Dlatego, że nieważne, czy ktoś tatuuje rok, dwa czy pięć, spotyka się ze ścianą. Ze ścianą taką, która nie pozwala mu wykatapultować swojego nazwiska wyżej niż by chciał, z wielu względów. I te osoby zazwyczaj mają problem z określeniem siebie, jeśli chodzi o kwestie te artystyczne w tatuażu i też określenia poziomu tego swojego tatuażu.
Mhm.
Są to zazwyczaj osoby, które na konwencjach nie widzą zbyt wiele sensu udziału, dlatego że konkursy są oblegane przez artystów, którzy już zajmują jakąś pozycję w branży i niejednokrotnie nie do końca chcą się z nimi konfrontować ze względu na to, że mają wrażenie, że coś pójdzie nie tak w tym konkursie. I my zebraliśmy całe swoje doświadczenie to konwencyjne, uczestnictwa w konkursach. No i chcemy im przedstawić to w formie jak najbardziej otwartej, klarownej, w postaci seminariów połączonych z zawodami, z Mistrzostwami Polski.
Będzie się to
Wraca temat zawodów, czyli jednak sport.
jednak sport i stąd też moja poprzednia narracja, bo uważam, że to jest to właściwa droga. Zresztą każdy, kto zrobił faktycznie karierę, myślę, że pod moimi słowami się podpisze. I ja sam miałem z tym problem na samym początku, bo ja widziałem, jaka jest stawka na konwencji, widziałem, gdzie ja jestem, pomimo tego, że coś już potrafiłem, to też ten szklany sufit mnie dotyczył. Ja też się zastanawiam, jak to jest być tam, jak tam dojść i tak dalej. Jak powiedziałem wcześniej, te drogi na tamte czasy były inne, ale tutaj chcemy zrobić tak, żeby dalej chodziło o tatuaż. Ten tatuaż jest dla nas, to co się dzieje w social media u tych osób, kompletnie nie ma dla nas znaczenia. To ile mają followersów, czy i gdziekolwiek zdobyli jakieś nagrody, nie ma to kompletnie znaczenia. Będziemy na podstawie zgłoszeniowych formularzy decydować o tym, żeby ten poziom był na tyle wyrównany dla tych wszystkich osób, które chcą w tym wziąć udział, żeby każdy miał równe szanse i przejść przez ten pierwszy dzień takiego szkolenia dotyczącego tego, bo czasem na konwencjach zdarza się tak, że po prostu elementarne błędy zostają popełnione już na poziomie odbicia kalki, a my to chcemy zupełnie wyeliminować. Chcemy każdego zboostować na tyle, żeby był w stanie wyciągnąć z tego swojego tatuażu jak najwięcej następnego dnia tatuując go.
Mhm.
I każdy będzie miał tyle samo czasu, te same możliwości, żeby się pokazać.
Czyli tak naprawdę, z tego co rozumiem, udział w tym projekcie, w tym Tattoo Championship, on przyniesie każdemu uczestnikowi wymierne korzyści bez względu na to, czy wygra ostatecznie, czy nie.
Tak. Zdecydowanie, ze względu na to, że te umiejętności i te nasze sugestie dotyczące jego prac, on będzie mógł wynieść później na poziom konwencji i z dziką przyjemnością zobaczę, czy działają i że działają, bo jestem tego pewien.
Mhm. A powiedz tak troszeczkę, jeżeli możesz odsłonić takiej logistycznej, jaka to formuła będzie, jak będą wyglądały te, bo przed chwilą mi powiedziałeś o tych województwach i tak dalej.
Tak, no formuła...
Tyle, co możesz oczywiście odsłonić, to tyle.
Oczywiście, no teraz już mogę odsłonić te karty. Podzieliliśmy, tak jak Polska jest podzielona, wszystkie eliminacje do głównego finału na regiony, na województwa i za pomocą każdej eliminacji wyłonimy trzech zwycięzców, którzy trafią później do wielkiego finału. Eliminacje będą odbywały się za zamkniętymi drzwiami, będą rejestrowane, każdy z artystów będzie wyeksponowany i na YouTubie, na social mediach stworzymy serię materiałów z tych eliminacji, no a później po tych wszystkich 16 eliminacjach spotkamy się prawdopodobnie w Katowicach, bo od Śląska zaczynamy, chcemy na Śląsku skończyć.
Mhm.
Już na evencie, który będzie otwarty, będzie można go odwiedzić i będzie można zobaczyć, jak to będzie wyglądało. No i teraz tak, eliminacje.
W komisji tej sędziowskiej będę ja, Szymon Szumala oraz Max Pniewski. I my będziemy głównym jury i w każdym województwie z nami oceniał pracę będzie tak zwany master. Z każdego województwa wybraliśmy jedną taką osobę, która się wybija na tle innych, taką, która ma zasługi już w branży, która zdobyła nagrody, upozycjonowała się i ona będzie czwartym jurorem w każdym tym województwie.
Mhm.
Po czym w wielkim finale zbieramy się wszyscy, czyli nasza trójka plus 16 pozostałych jurorów plus jeden gość specjalny z zagranicy, akurat o którym nie możemy powiedzieć.
Aha.
I będzie 20 osób w komisji oceniało już tych prawie 50 uczestników i będziemy wyłaniali trzech zwycięzców. Nagrody przygotował nam Elrana, czyli osoba w branży bardzo uznana, tworząca nagrody na takie konwencje jak Londyn, Bruksela, no najgórniejsza półka.
Mhm.
Grafiki na nagrody przygotował Piotr Bęben, więc to też jest bardzo wysoko.
Oczywiście, mega postać.
No i tak jak wspomniałeś, to jest bardzo ważna narracja. Tutaj nie do końca wygranym będzie wygrany, bo ta pierwsza ekspozycja na branżę, ona jest bardzo ważna i tym ma być ten twór. Wiadomo, że to będzie postępowało stopniowo, ale tym ma być ten twór. On ma być tą taką pierwszą trampoliną do pokazania się na scenie tatuażu. I to od tej dobrej strony, dlatego że tak jak mówię, seminaria seminariami. Ja oczywiście je robię, chłopaki robią i jest to popularny twór i jak najbardziej powinny być, ale tutaj seminarium dotyczy samego artysty. My się nim opiekujemy na poziomie wzoru, na poziomie tego jego pierwotnego pomysłu i dodajemy to, co chcielibyśmy widzieć tutaj na scenie, bez zbędnych błędów, bez zbędnego powtarzania, że powinno coś być tak albo tak. I będziemy oceniali progres całości, czyli od momentu pojawienia się w eliminacjach aż do finału będziemy sobie konsekwentnie pilnowali tego, na co zwracaliśmy na samym początku uwagę, w którym kierunku progres poszedł i czy w tym kierunku, w którym próbowaliśmy pomóc, kierunek został obrany.
Mhm.
Mało tego, ja na przykład jestem taką osobą, że jeśli ktoś wybroni swoich racji, nawet nie stosując się do tego, co my będziemy mówili, to też będzie okej, nawet bardziej, bo jednak tutaj ta osobowość powinna wygrać.
Mhm. Jasne.
Ta osobowość, która nas pcha do przodu i my robimy rzeczy tak, jak my czujemy, więc kto jaką drogę obierze, to jest jego sprawa i każdemu na pewno pomożemy w tym. Chcemy być tak jakby opiekunami tego, a nie osobami, które patrzą z zewnątrz na działania uczestników, no i punktują je gdzieś tam. To podczas pracy, podczas tatuowania i w przeddzień samego tatuowania my mamy zamiar wsadzić całą naszą wiedzę tą konwencyjną i włącznie myślę, że z 75-letni nasz staż, biorąc pod uwagę mnie, Maxa i Szymona, i te nasze konwencyjne i branżowe doświadczenia.
Okej. A powiedz, czy jest jakiś warunek, który będzie musiał być spełniony, żeby tatuażysta mógł wziąć udział w tym, czy po prostu każdy się może zgłosić?
Może zgłosić się każdy, ale faktycznie jest to kierowane dla takich osób, które jeszcze dużego wydźwięku konwencyjnego i branżowego nie mają, bo musimy dbać o poziom taki, żeby był równy w miarę dla każdego z uczestników.
Jasne.
I oczywiście każde zgłoszenie będziemy rozpatrywali indywidualnie i indywidualnie też będziemy odpowiadali, jaka jest nasza decyzja i czym podyktowana, żeby każdy poczuł się zaopiekowany i nie poczuł się też pominięty, prawda?
Dobrze, a ile maksymalnie na samym początku osób planujecie w to, znaczy nie zaangażować, tylko zaprosić do tego projektu?
Jak na chwilę obecną nie mamy żadnego górnego limitu.
Nie ma limitu. Mhm.
Tak samo nie mamy też limitu dolnego, bo z racji tego, że jest to nowy twór, no to będziemy musieli na bieżąco względem ilości zgłoszeń modyfikować każdą opcję.
No tak. Zobaczyć jak... Jasne.
I podjęliśmy ostatnio też decyzję, że względem terminów, jeśli na przykład komuś by nie odpowiadało uczestnictwo w województwie śląskim, powiedzmy jako w pierwszej edycji, a jest ze Śląska, to spokojnie może się wpisać na kujawsko-pomorskie czy jakiekolwiek inne województwo, albo może się też wpisać do każdego, żeby sobie zwiększyć ewentualnie szanse, albo pokazać nam, że bardziej mu zależy.
Okej.
To jest otwarte.
Super.
Chcemy zrobić to w taki w miarę elastyczny sposób, bo też wiemy, że i promocja, i to, jak to się będzie rozchodziło w branży, no to też będzie po prostu systematyczne.
Mhm.
No i chcieliśmy dać szansę każdemu, kto po prostu będzie miał ochotę w tym wziąć udział.
Jasne. No to tylko teraz jeszcze ostatnie pytanie, chyba najważniejsze. Kiedy startujecie?
Startujemy we wrześniu i zaczynamy od Śląska. Wybraliśmy specjalnie to województwo, dlatego że jest to jedno z najprężniej działających pod kątem tatuażu województwo. Z danych rynkowych i researchu, jaki zrobiliśmy do tej pory, wynika, że na samym Śląsku jest ponad 230 studiów tatuażu. Więc rynek jest duży i liczymy na to, że się lokalne studia, te śląskie, zmobilizują i wezmą.
No na pewno. Poza tym jest mnóstwo utalentowanych artystów tutaj.
Tak.
Sam w Katowicach mam studio i widzę, że konkurencja jest bardzo mocna.
Tak, no to jest taki ukłon, to jest twór, który będzie po prostu równoległy, nikomu nie będzie wchodził w drogę, a my dokonamy też selekcji, co już też wybrzmiało wcześniej. Ja się jaram tym, że te młode nazwiska, potencjalne osoby, które będą tworzyły scenę, będziemy mieli do nich tak jakby early access, taki pierwszy kontakt, zaopiekowanie się nimi, a ja osobiście będę szukał takich perełek, które będą błyszczały jakimś fajnym stylem, nietuzinkowym podejściem do tatuażu, bo ja jakby no to pielęgnuję najbardziej w artystach, którzy mnie otaczają.
Mhm. Jasne. W NBA to się nazywa Rookie of the Year.
Powiedzmy tak. No i na chwilę obecną bardzo się cieszymy, bo zakulisowo, kiedy rozmawiamy ze swoimi kolegami z branży, i to nieważne, czy początkującymi, czy już takimi uznanymi, zresztą tak jak tobie przedstawiłem projekt, naprawdę ludzie są bardzo otwarci na ten twór i dla każdego z nas, no ja się interesuję tatuażem od 21 lat, tak jak długo tatuuję i na tym najwyższym poziomie to jest bardzo łatwe, bo jest kilkanaście osób tylko, ale na tym poziomie początkowym to jest jeszcze, jeszcze lepsze, dlatego że tutaj z tych nasion później jak będą, taka metafora, wyrastały piękne rośliny.
No tak. Tattoo Championship.
Dokładnie. Plus jeszcze chciałbym nadmienić.
To warto zapamiętać tę nazwę, moim zdaniem.
Bardzo mi miło. Nam miło.
Super, świetnie. To zapraszamy Was w takim układzie na kolejną rozmowę, a Tofiemu dziękujemy.
Bardzo mi miło. Dziękuję bardzo.
Dzięki.